Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu. Witam wszystkie osoby spod znaku Raka w czytaniu na wrzesień 2023. Kochani, jest mi niezwykle miło spotkać się z Państwem ponownie, szczególnie po tak długiej przerwie. Za chwileczkę przejdziemy do czytania, ale zanim to uczynię, przypominam Państwu, jak zwykle, iż są to czytania ogólne i nie ma absolutnie, kochani, takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Was. Więc jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę, ma taką potrzebę, aby spotkać się ze mną na sesji indywidualnej, to ja oczywiście zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubińska i tam poprzez Messenger możecie umówić się ze mną Państwo na jednogodzinną sesję online, bowiem takie właśnie prowadzę. Podczas tej sesji zadajecie Państwo pytania, ja za pomocą kart odpowiadam, możecie Państwo pytać absolutnie, absolutnie o wszystko. Link do mojego Facebooka znajdziecie Państwo tutaj na moim kanale na YouTube. Link jest podany w informacjach. Ale teraz już, kochane raczki, przechodzimy do czytania dla Was. Co w miłości, co w pracy, co w finansach. Dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich pokazuje się jakiś trudny czas jednocześnie za Wami, ale też i przed Wami, tak? Pokazuje się, iż jesteście tutaj w karcie rydwanu, a więc dobry związek partnerski, wspólne dążenia, wspólne plany, a pozornie wydaje się, iż wszystko jest tutaj ok. Mamy też kartę umiarkowania, a więc obydwoje tak dobieracie składniki, aby ten związek, aby ta relacja mogła tutaj w pełni słońca dojrzewać, rozwijać się i trwać. Natomiast pokazują się tutaj jakieś takie sytuacje, zarówno z przeszłości, jak i miesiąc wrzesień. Dla niektórych mam tutaj dwie energie i teraz zastanawiam się, czy je odczytać osobno, czy je połączyć. Więc jeśli byliście, więc zrobię tak, oddzielę je. Jeśli byliście osobą, gdzie w waszym związku, w waszej relacji pojawiła się gdzieś z przeszłości osoba trzecia, a ta relacja dawno już jest gdzieś tutaj pomiędzy tymi ludźmi zakończona. Daliście sobie tutaj nową szansę na nowy start, na nową przyszłość. Możecie być tutaj pewni, tak? Możecie być tutaj pewni, jak gdyby stałości swojego partnera, czy też stałości swojej partnerki. Natomiast jeśli jesteś osobą, której taka osoba trzecia wejdzie z buciorami w życie w miesiącu wrześniu, no tutaj trzeba będzie zawalczyć o tą relację, tutaj trzeba będzie zawalczyć o ten związek. Nie mamy tutaj jeszcze karty zdrady, nie mamy tutaj karty romansu pomiędzy Twoim partnerem czy partnerką, a tą osobą trzecią. Natomiast pokazują się tutaj bardzo silne dążenia tej osoby trzeciej do tego, aby zabrać sobie Twojego partnera, czy też zabrać sobie tutaj Twoją partnerkę, męża, czy też żonę, jak gdyby dla siebie. Czyli należy zwrócić tutaj przede wszystkim otwarcie porozmawiać ze swoim mężem, czy też partnerem o tym, co się wydarza, bo mamy tutaj jakiś flirt, mamy tutaj jakąś korespondencję poprzez internet, poprzez media społecznościowe. Jest dążenie tej osoby do tego, żeby ta relacja zaistniała i w świecie fizycznym, i w sensie fizycznym. Czyli gdzieś tutaj, jeśli Twój mąż gdzieś tutaj z kimś pisze, flirtuje, no bardzo mocno gdzieś ta kobieta go uwodzi, ta kobieta stara się mu pokazać, wmówić, jaki to on jest cudowny, jaki to on jest tutaj seksowny, jaki on jest męski i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Więc jest tutaj naprawdę potrzeba zawalczenia o ten związek i o tą relację, a będą takie możliwości tutaj w miesiącu wrześniu. Więc zorganizować, kochani, coś dla siebie, zbliżyć się, bo tutaj wszystko pomiędzy Wami, w Waszym domu, w Waszym związku fajnie funkcjonuje, oprócz gdzieś bliskości. Pokazuje się, iż tutaj pojawiła się trochę nuda, trochę rutyna, w tym ferworze dnia codziennego Wy gdzieś tutaj mało uwagi zwracacie na swojego mężczyznę, czy też na swoją kobietę. Warto powiedzieć, tak, partnerowi, że jest fajnym facetem, ile dla Was znaczy, że jest męski, okazywać mu to zainteresowanie na co dzień, bo tego ewidentnie tutaj w tej rutynie, jak powiedziałam, dnia codziennego u Was brakuje. No, większość z pań powie pewnie, no ale przecież on wie, że ja go kocham, przecież on wie, ile dla mnie znaczy i w ogóle. Że on wie, to jest czasami, kochane, za mało, czasami trzeba po prostu temu człowiekowi powiedzieć, to drugiemu człowiekowi powiedzieć. Czyż nie jest Wam miło, kiedy Wasz mąż mówi Wam, że jesteście piękne, że jesteście seksowne, że jesteście cudowne, kiedy mąż do Was podchodzi, kiedy Wasz partner Was przytula, kiedy czujecie cały czas tą bliskość, tak? I tą bliskość należy sobie w tym związku okazywać. W każdej sytuacji, kiedy przechodzisz koło partnera, przytul go. Kiedy siadasz na kanapie, wtul się w niego. Oglądacie razem telewizję, złapcie się za ręce. Porozmawiajcie, idźcie na spacer, zorganizujcie sobie jakiś wspólny weekend. Ożywcie przede wszystkim energię tutaj w łóżku, tak?
Ta bliskość pomiędzy Wami, a tutaj jest bardzo dużo nudy, rutyny i to stwarza przestrzeń tutaj dla osób trzecich. To jest jedyny aspekt Waszego związku, który należy pielęgnować i który należy tutaj odnowić. I to się, kochani, uda. Tak jak powiedziałam, będą ku temu okazje i Wy w pełni ten potencjał wykorzystacie, aby mieć naprawdę dziesiątkę pucharów, dom, szczęśliwą, spełnioną rodzinę i przepiękny, przepiękny związek. Także wszystkim osobom trzecim, póki jest na to czas, a ten czas jest, kochani, do połowy zaznaczam, września, tak? A więc wszystkim takim osobom trzeba pokazać, gdzie jest ich miejsce i nie pozwolić na to, aby ktokolwiek z buciorami pchał się w waszą rodzinę. I tego się, kochani, trzymajmy. Zawalczcie, zawalczcie o swoje związki. Bardzo dobre, bardzo dobre, tak czy inaczej, związki i relacje. Teraz tak, kochane raczki, raczki, które są tutaj singlami, raczki, które są tutaj singlami, mamy tutaj ostrzeżenie. Jeśli jesteś singielką spod znaku raka, mamy ostrzeżenie przed panem w dziewiątce pucharów. Pokazuje się jakiś mężczyzna, który gdzieś tutaj albo już przyszedł, bo on jest, rozpoczyna mi tutaj rozkład, on wchodzi do rozkładu na wrzesień, czyli może być przeniesiony jeszcze gdzieś tutaj z sierpnia czy z poprzednich miesięcy. Czyli jeśli masz tutaj jakiś romans, masz tutaj jakąś znajomość z mężczyzną, mężczyzna najprawdopodobniej ma dziecko lub też dzieci z innego związku, z innych relacji, to uwaga, uwaga tutaj na tego mężczyznę, tak? Ponieważ pokazuje się tutaj duża bliskość pomiędzy Wami, bardzo duże przyciąganie, ekscytacja tą osobą i co za tym idzie, takie olbrzymie pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu właśnie z tym partnerem. A karty tutaj ostrzegają i mówią: przypilnuj, przypilnuj i zwróć uwagę, z kim wchodzisz w relację, z kim wchodzisz w relację. Czy ten mężczyzna na pewno pozamykał emocjonalnie poprzednie związki i poprzednią relację, w której był. Dlaczego? Dlatego, że pokazuje mi się, że tutaj ten mężczyzna wszedł z tobą w związek, ale ten mężczyzna tak naprawdę nie miał gotowości w sobie na budowanie czegoś nowego. Wciąż w jego sercu, wciąż w jego emocjach, wciąż w jego świadomości i podświadomości jest zupełnie inna kobieta. Kobieta w karcie królowej pucharów. Kobieta, z którą on był wcześniej, w relacji. Natomiast nie wiem, czy to jest ta kobieta, z którą on ma dziecko czy dzieci. Nie jest mi to tutaj jak gdyby powiedziane.
Natomiast bardzo mocno będzie w ogóle możliwość, tak, odnawiania ich relacji w nowej, innej formie. I to będą rzeczy, które będą przed Tobą ukrywane. Czyli jednocześnie ten mężczyzna będzie spotykał się z Tobą. Karty są tutaj fantastyczne, dużo bliskości, dużo radości, dużo zabawy, bardzo fajna atmosfera. Masz wrażenie, że pod wpływem tej osoby zmienił się Twój świat, a jednocześnie ten mężczyzna, tak, będzie próbował odnawiać relacje z byłą partnerką. Jest potężne ostrzeżenie tutaj przed Wami, drogie raczki, aby bardzo uważnie przyjrzeć się tej relacji, a przede wszystkim nie dopuścić do jakiejś niepożądanej ciąży. Z tej relacji, z tej znajomości jest możliwe tutaj potomstwo, tak, zajście w ciąży w miesiącu wrześniu. Więc tutaj karty zalecają, aby tego nie robić, aby poczekać z takimi decyzjami. Nawet jeśli jesteś otwarta czy zdecydowana, poczekaj, przyjrzyj się uważnie. Zobacz, w jakim kierunku to wszystko poukłada się w miesiącu październiku. W tej chwili to jest mężczyzna, który nie jest jak gdyby gotowy, tak, na podejmowanie takich decyzji. I może skończyć się to z tym, że zostaniesz po prostu sama gdzieś tutaj, sama z dzieckiem, sama z potomstwem, bo nie mam tutaj powiedziane, tak, w jakim kierunku ten mężczyzna pójdzie. Czy on wybierze tą kobietę, czy wybierze ciebie? Czy ty, dowiadując się o tamtej kobiecie, nie zrezygnujesz z tej relacji? Tak, sama. Natomiast tutaj miesiąc wrzesień jeszcze nam o tym nie mówi, jeszcze nie daje nam odpowiedzi. Mówi tylko zwróć uwagę, tak? To jest ostrzeżenie od sił wyższych tutaj dla Was przed taką relacją. Mężczyzna jest fajny, to jest fajny facet, to jest fajna osoba, natomiast tak jak mówię, on potrzebuje więcej czasu, po prostu ten mężczyzna nie ma w sobie jeszcze gotowości do podjęcia decyzji. Wszedł w relację z tobą, a jednocześnie emocjonalnie tkwi w innym związku, w innej relacji, tak? Gdzieś jego uczucia, jego emocje jeszcze wciąż dążą do tamtej kobiety. Być może będzie tak, kochani, być może, zaznaczam, będzie tak, że te osoby gdzieś spróbują odnowić tą relację i obopólnie zdecydują, czy też on zdecyduje, że jednak to nie to, tak? Natomiast tutaj ten mężczyzna potrzebuje przestrzeni, możliwości jak gdyby do podjęcia takiej decyzji. Przede wszystkim nie powinien wchodzić i budować relacji z tobą, dopóki tak naprawdę nie zakończył czegoś z przeszłości. Kochane raczki, teraz tak, jeśli chodzi tutaj o pracę, jeśli chodzi tutaj o finanse, myślę, że dużo raków będzie odchodziło od jakiegoś przedsięwzięcia, a pracy, współpracy, którą gdzieś tutaj podjęliście dla kogoś, bowiem to przynosi Wam stratę, rozczarowanie, smutek. Nie jesteście usatysfakcjonowani. Zastanawiacie się, będziecie zastanawiać się jeszcze tutaj przez pierwsze 2 tygodnie września, czy dać jeszcze temu szansę, czy jeszcze próbować, czy iść w to, czy przeczekać. Będziecie tutaj z taką dziecięcą radością i optymizmem liczyć na odnowienie, na nowy początek, tak? Czy mi się uda? No ale to jest właśnie tak, jak powiedziałam, karta głupca, karta zerowa, taka dziecięca radość, dziecięca naiwność w tym wszystkim, tak? Jak widzimy, ten głupiec stoi na skraju skały i się zastanawia, czy on przeskoczy. My tutaj nie wiemy, tak? Czy mu się uda przeskoczyć, czy on też w tą przepaść wpadnie. I tutaj właśnie jest tak z Wami, tak? Wy w tym miesiącu wrześniu będziecie się zastanawiać, czy jeszcze dać temu szansę, skakać, iść na głęboką wodę, czy kompletnie od tego odchodzić. Myślę, że będziecie odchodzić pod wpływem tutaj działań też swojego partnera, czy też partnerki, kobiety czy mężczyzny, którzy są bardzo, bardzo intuicyjni, pod wpływem działań tej osoby, ta osoba w końcu, czy to jest Twój mąż, partnerka, żona, partner, w końcu powiedzą dość tego, zostaw to, idź w nowym kierunku, poszukaj czegoś nowego, ja Tobie dam tutaj wsparcie, przez chwilę sobie poradzimy, tak? I to będzie najlepsza decyzja. A więc przy podejmowaniu decyzji, raczki, w miesiącu wrześniu kierujcie się tutaj zdaniem, posłuchajcie zdania swoich partnerów, tak? Osób, które Wam dobrze życzą, bliskich osób, tak? To jest energia, mówię, partnerki, partnera, żony, męża, dziewczyny, chłopaka. Ta osoba dobrze Wam życzy i ta osoba absolutnie, absolutnie będzie miała rację. Przez chwilę tutaj końcówka września, początek października, faktycznie olbrzymie wsparcie, nie tylko takie emocjonalne, ale również finansowe. Jak gdyby Twój partner czy partnerka przejmie tutaj część Twoich jakichś obowiązków, zobowiązań, jeśli chodzi o rzeczy finansowe. A będzie jeszcze przez miesiącu październiku taka chwila czekania, co dalej, ale już tutaj poprzez internet znajdziecie nową pracę, znajdziecie tutaj nowy kierunek w swoim życiu. Temu wszystkiemu będzie tutaj towarzyszyła jakaś energia kobieca, a więc praca, współpraca dla kobiety, praca z kobietą, która jest albo szefową, albo tutaj właścicielką firmy, albo rekruterką, jeśli szukacie jakiejś rzeczy poza granicami kraju. I gdzieś już tutaj w miesiącu październiku podążacie w zupełnie nowym kierunku. Tak więc to, w czym tutaj tkwicie, tak, już od dłuższego czasu, od kilku miesięcy, 2, 3, 4 miesiące, myślę, że nie więcej, To jak gdyby nie rozbuduje się, nie pójdzie w takim kierunku, w jakim tego oczekiwaliście. Znowuż jakieś niepowodzenie, raczki gdzieś tutaj już rozkładają ręce, kochani, niepotrzebnie. Do odważnych świat należy. Ludzie, którzy osiągali w życiu sukces, pamiętajcie o tym, że bankrutowali wielokrotnie, zaczynali od zera. Gdyby się poddali, nie byliby nigdy w tym miejscu, w którym obecnie są. Co tutaj jeszcze, kochani, dla Was? No nic, myślę, że to wszystko. Myślę, że to wszystko na miesiąc wrzesień. Kochane raczki, było mi niezwykle miło spotkać się z Wami. Życzę Wam, kochani, pięknego, słonecznego września, pięknej, złotej polskiej jesieni. Niech energia Was tutaj rozpiera i popycha do działania. Kochani, pięknie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.